Uważam, że moje podejście jest takie, że jeżeli nie mogę dogadać się z posłem z Konfederacji albo Prawa i Sprawiedliwości na komisji sejmowej, że klimat jest problemem, bo oni się z tym nie zgadzają, uważają, że to jest jakaś ideologia, to mówię dobrze, a czy zauważa pan, pani suszę? Czy widzi, że rolnik ma dziś podstawowy problem z zaoraniem swojego pola, bo wznosi się z powodu suszy taki kłąb um, kurzu, e, że nic nie widzi, pole jest wysuszone na wiór i nie jest w stanie i nie rodzi tak jak kiedyś. Widzi. Zwykle każdy w miarę zorientowany, nawet, przepraszam, z całym szacunkiem do wszystkich posłów w polskim parlamencie, nawet poseł i posłanka, z, który jest całkowitym denialistą klimatycznym, zwykle widzi, dostrzega suszę w Polsce, dostrzega powodzie w Polsce. Trudno nie zauważyć, że jaki problem mieliśmy chociażby zeszłej jesieni. I wtedy dochodzimy do, jesteśmy w stanie y, rozmawiać. I y, ja mówię o adaptacji klimatycznej. Poseł z Konfederacji nazywa to zwykłym, porządnym, gospodarskim działaniem, żeby zabezpieczyć swoją infrastrukturę. Ja na to mówię, nieważne jak to nazwiemy, ważne, że będziemy to robić. Będziemy zabezpieczać nasze miasta, infrastrukturę, mosty, rzeki, y, wybrzeża przed zalaniami, podtopieniami, pola rolnicze przed suszą i o to zadbamy. I tu często dochodzimy do dialogu, kompromisu i jesteśmy w stanie pójść o kroczek do przodu. I to jest moja metoda.